Scanning the neighbors' houses for naked people. <laughs> Found a couple of those. Missus Kaminsky. <laughs> Undulating in her big fat underalls.
Wybaczcie, jeśli jakość jest trochę brzydsza, ale jest ciemno. Mam zapaloną tylko lampkę koło łóżka oraz choinka się świeci i telewizor przede mną. Oglądam e, Vlogmasa. I tak się właśnie zastanawiam, czy to clickbait, czy Oliwia, nie wiem jak się czyta jej nazwisko, Ninczewicz, zrobiła sobie operację plastyczną, bo taką mieliśmy ostatnio rozkminę z przyjaciółmi na temat clickbaitów i bardzo tego nie lubię. Jak się zastanawialiśmy, co przyciągnie widzów. Na przykład doszliśmy do wniosku, że nas na przykład nie przyciągają takie clickbaity. Mm, Rózia. No dobrze, macie różkę. Ja na przykład bardzo nie lubię tych takich miniaturek, jak, nie wiem, są jakieś takie... Jest jakaś postać i jest taka bardzo mocno wykon- wykontrastowana. Jest jeszcze na przykład przedzielona na pół. Jakieś takie... I wiecie, nie wiem, nic mi teraz nie przychodzi do głowy, ale jakiś taki strasznie kontrowersyjny tytuł dodany. A okazuje się, że no nic tam z tego nie było na tym filmie. No i na przykład bardzo mnie to denerwuje. Ja w takie filmy nie klikam. Może dlatego, że też lubię troszkę inny content oglądać i oglądam zazwyczaj jakieś takie, wiecie, vlogi albo jakieś takie bardziej cozy filmy na YouTubie, albo właśnie jakieś haule lumpeksowe, tego typu rzeczy, a nie jakieś, wiecie, kontrowersyjne rzeczy typu, nie wiem, to jest na topie teraz Freeze na przykład, że coś tam w tym lodzie, nie, że się zamroził i tak dalej. No nie wiem, jaki tam był tytuł, no, no ale no na przykład, nie, że musieliśmy pojechać na pogotowie, albo zabrali nas do szpitala. No może tak było, <laughs> akurat w tym wypadku. No ale wiecie, o co mi chodzi, że no po prostu nieraz w takie tytuły, a okazało się, że nie wiem, no nic się kompletnie nie stało, nie? No, więc bardzo nie lubię takich rzeczy. No i tutaj u Oliwii jest tytuł Moja pierwsza operacja plastyczna. I na miniaturce widać, że jakby tam jest taka pogadanka, w sensie nie wiem jak to opisać, ale wydaje mi się, że to jest tylko taka pogadanka, że może by chciała sobie pierwszą operację jakąś zrobić. Dam wam update, jak obejrzę. Ale wiecie, moja pierwsza operacja plastyczna, tytuł, a wcale nie było żadnej operacji, nie? Tylko że no chciałabym sobie zrobić taką i taką. Czy to jest clickbait? Jest. Ale jeśli słyszycie jakieś jeszcze dziwne dźwięki w tle, to chodzi Lidlomix, ponieważ gotuję ziemniory do barszczu. Barszcz robiłam wczoraj, a dzisiaj mam ochotę sobie odpocząć, więc nie gotuję nic. Będzie barszczyk z wczoraj, nie zostało go dużo, więc muszę coś dogotować, żeby było więcej. Będą ziemniory i będą jajka. Barszcz czerwony jak coś. To był bardzo tani obiad w ogóle, bo kupiłam całą siateczkę y, buraczków i zapłaciłam trzy coś. Zaj... Przepraszam. <laughs> No, ale bardzo fajnie. Ja nie pokazywałam moich paznokci, jak byłam. Pokazuję wam teraz, już mam odrosty. Ale co wam jeszcze mogę powiedzieć? Mam dzisiaj jakiś taki zjazd. Była u mnie teraz mama. Jest godzina jakoś po szesnastej, może szesnasta trzydzieści nawet. E, mam zjazd, ponieważ wczoraj przyszłam z pracy po pierwszej zmianie, niewyspana i wiecie, cały czas coś robiłam. Tu gotowałam barszcz, tutaj prasowałam, tutaj coś tam jeszcze robiłam i po prostu jakoś tak, no, nie odpoczęłam. Chociaż tam wieczorkiem sobie chwilkę posiedzieliśmy, pochillowaliśmy z chłopem. No, ale dzisiaj jeszcze też musiałam po prostu po pracy do mechanika, bo okazało się, że w ogóle po wymianie opon i po wymianie oleju w skrzyni biegów, po pierwsze, zjeżdża mi samochód na lewo, po drugie, wyskakuje mi jakiś dziwny komunikat od oleju silnika czy coś takiego. No i oni twierdzą, że oni nic przy tym nie robili, nie mają ani z jednym, ani z drugim nic wspólnego. No kurwa, jak... Jak po odebraniu samochodu od mechanika. Tak się właśnie dzieje i dałam sobie czas. Dzisiaj jest wtorek, ja odebrałam w sobotę. No ale wiecie, to jak się powtarza, no to zgłosiliśmy problem. Oni twierdzą, że nic się nie stało, że oni nic tu nie widzą. Także no nie wiem, co będę robić. Będę myśleć, co z tym zrobić. Ale anyway, dzisiaj odpoczywam, bo wróciłam od mechanika, była mama i stwierdziłam, że sobie chwilę pochilluję, więc ubrałam trzy ziemniaczki, gotują się do barszczyku, a ja sobie wzięłam słodyczki, chociaż nie powinnam jeść, ale sobie zjem. Może jednego albo dwa. Mam takie rzeczy, proszę. Jakieś mam sierść na bluzie, przepraszam. Ale mam dwa pieski. No, więc y, zjem sobie słodyczka. Spróbuję się powstrzymać przed wielką ilością, ponieważ jestem na diecie przeciw zapaleniu, a przynajmniej staram się być, ale małymi kroczkami, więc coś sobie przekąszę. Tyle. Dobra, okazało się, że Oliwia po prostu robi swoją pierwszą operację. W sensie moja operacja plastyczna, no, tak jakby już przeszła. Troszkę można się czepić tego tytułu, no ale dobra, no będzie miała gdzieś tam w niedługim czasie, więc uznajmy, że to nie jest wcale aż taki clickbait. <laughs> A tutaj Różka ze mną sobie leży, wypadły jej mleczaki na dole. Pokażesz? Nie pokażę chyba. No trudno. <laughs> Chciałabym wam pokazać, ale Różka nie chce. Różka nie chce. Nie chce pokazać. Trzeba cię poczesać, bo jesteś taka roztrzepana zawsze. O, a w tle widać ładną choineczkę. Tak? Ruzia? <laughs> Oglądam jeszcze Wersow i idę dalej robić różne rzeczy. Gotować jeszcze jajka do barszczu i przygotować jakiegoś posta na Instagrama. Chciałabym na jutro, wtedy kiedy wleci vlog, vlogmas, to chciałabym, żeby był też yy, post na Instagramie. Co to za side eye? Side eye. Pokaż, że nie masz ząbków. Pokaż, jak ci mleczaki powypadały. O, widać. <laughs> Nie ma tutaj. <laughs> Słodziak. Tu już mam przygotowane miseczki z ziemniorami. Jeszcze jajeczko się gotuje oraz barszczyk się grzeje i będzie obiad. Ale dzieci też muszą dostać jeść. Jedno już tam czeka, widać chyba nawet. O, Ruzia! Dobrze, daję właśnie pieskom jeść. Ruzia dostaje póki co na takiej macie zwalniającej, że tak powiem, spowalniającej jedzenie, ponieważ bardzo się na nie rzuca. Odkąd ją mamy, w zasadzie to jest dosyć taka pazerna na jedzenie, że tak powiem. <laughs> W sensie, no, widocznie musiała w stadzie się bić o to jedzonko i po prostu stara się jak najszybciej zjeść, żeby Adela jej nie zjadła, ale Adela jej nie je, więc z tym nie ma problemu. Ale dostaje na macie. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda, tylko nałożę. Ugotowały się jaja.
Proszę. Zostaw sweterek. <laughs> Zostaw sweterek. A ty, piranio mała. Dobra, stoję w korku, więc pokażę wam. W ogóle nie wiem, czy się witałam na tym vlogu już. Pewnie tak, bo mamy czwartek. Nie wiem, czy nagrywam, nie pamiętam. Ale pokażę wam szybko, póki stoję w korku, co kupiłam dla mamy na urodziny, ponieważ ma je jutro i zamierzam do niej pojechać. To jest oczywiście tylko część prezentu, ale pokażę wam. Perfumka Calvin Klein Into You. Bardzo ją lubię. W sensie to jest chyba woda perfumowana i była promka w Rossmannie, więc stwierdziłam, że kupię. Oraz sól do kąpieli muszę jechać, bo już jest zielone. Także te dwie rzeczy. Kupię jeszcze jakiegoś kwiatka, myślę. Albo, no nie wiem, coś może innego. Nie wiem, zobaczymy. Coś do tego dokupię, albo coś słodkiego, ona w sumie lubi. Albo upiekę może dzisiaj cynamonki bym jej wzięła jutro. Jakoś ładnie zapakowała czy coś. Sama nie wiem. Ale coś jeszcze do tego wymyślę, więc no. Żeby nie było, to nie wszystko. Ale pomyślałam, że a w tym roku może coś bardziej ambitniejszego. <laughs> W sensie zazwyczaj, wiecie, to były jakieś takie drobne upominki, ale stwierdziłam, że perfumy będą fajnym pomysłem. W ogóle widziałam też inne, chyba Bugatti czy coś takiego. Nie wiem, wiecie, ja byłam stacjonarnie w Rossmannie, bo stwierdziłam, Jezu, boję się tego auta, trochę dziwne dźwięki wydaje. Dziwne. Zgubiłam się, nie wiem co mówiłam. <laughs> A, byłam w Rossmannie i widziałam kilka takich właśnie fajnych też na promocji. Wąchałam nawet takie Bugatti, coś takiego. Nie wiem, czy to była perfuma, czy woda perfumowana, ale dosyć ładnie pachniała, ale nie wiem, czy by jej się podobało, więc stwierdziłam, że skoro ja kiedyś używam i ona też kiedyś używała, to kupię jej takie, które miała. Nie wiem, których obecnie używa. Możliwe, że te. Nie mam pojęcia. Ale myślę, że będzie zadowolona. Jezu, boję się jechać koło tirów zawsze. No i gdzie, kur... wyjeżdżasz? No i oczywiście, że mi teraz zablokuje wyjazd. Puściła mnie. Przynajmniej tyle. Cofam to na K. <laughs> No ale wiecie, no po co wyjeżdża na rondzie, widzi jak ktoś jedzie i widzi, że mam kierunek i będę zaraz zjeżdżać, to wyjeżdża na ten pas, na który, w sensie no, przez który będę przejeżdżać. Denerwuje mnie to bardzo. Ja tak nie wyjeżdżam, ale nieważne. Perfumka kupiona, sól morska kupiona. Sól morska? Co ja pierdolę? To jest sól do kąpania Piwonia z różowym bławatkiem. Tyle. Myślę, że będzie git.
Pa! Witam Was serdecznie w tej świątecznej aurze razem z Różką. Różką. Adelciu, chodź, zobacz, robimy unboxing. I z Adelcią rodzinka w komplecie, jeszcze tatusia brakuje tylko, tak? Odpakujemy sobie paczkę z Vinted. Zamówiłam ubranko dla pieska. Jeszcze zobaczymy, dla której będzie dobre rozmiarowo, bo w sumie nie wiem, na którą będzie pasować, bo tam nie było za bardzo rozmiaru podanego. Zamówiłam po prostu w ciemno, bo było za piętnaście złotych. Nawet chyba nie. Chyba wytargowałam na jakieś dwanaście, coś takiego. To stwierdziłam, że spróbuję, bo Adelcia w sumie ma sweterek świąteczny, a Rózia nie ma nic. Kurde, chyba za... <laughs> zafarbowało chyba od tego czerwonego. Ale bardziej chyba rozmiarowo na Adelcie będzie to dobre.
A few moments later.
Nie no, <laughs> chodź, puść. Pokaż mamie. Idź, Rózia. Ojoj, chodź. Chodź. Nie pasuje ci, tak? Pokaż, małe. Chodź, Adelcia, bo zasłaniasz cały kadr, wiesz? No pokaż. Nie podoba ci się. Dobrze, to ściągniemy. Lepiej bez czapeczki? Lepiej. Chodź, jeszcze to ściągniemy, dobrze? Chodź. Chodź, Różka, teraz ty się ubierzesz. Taka hop-siup do przodu. Jesteś. Zaraz zobaczymy. No dawaj tu łapkę. Super. Teraz jeszcze druga. A ciebie znowu za duże chyba. O i tak to jest. Ani na jedną, ani na drugą. No na ciebie za duże przecież. <laughs> Adela, a ty co? Teraz taka hop-siup do przodu? A? <laughs> Ale nie gryź tego. Dobra, oddaj czapkę. Czapka fajna. Prezentacja niestety za duże ubranko. Dobrze. Więc jeśli macie pieska, takiego pomiędzy Różką a Adelcią wielkościowo, to chętnie Wam oddam za darmo. Wystarczy, że napisze ktoś do mnie na Instagramie, to oddam po prostu. Na swój koszt wyślę. Także dajcie znać, jeśli chcecie. Niestety zakup był nietrafiony. Nietrafiony! No chodź. Chodź. Jak widać, Adela jeszcze troszkę ucieka od Różki, ale to nie znaczy, że nie będzie tylko lepiej, prawda? Różka, jak widać, lubi pokazywać, że ona tutaj rządzi i ona tak trochę broni mnie, żeby Adela za blisko nie podeszła, ale z drugiej strony, jak ja okazuję jakieś tam Adelci zainteresowanie, to wydaje mi się, że czasem Różka to szanuje, a czasem chce się tak, wiecie, pitolić zaraz przed, żeby ona też. Także różnie to bywa u nas. Bardzo zmiennie, prawda? Ty maluchu, ty, taka roztrzepana. Siadaj, piona. Dobrze. Hop.
<laughs> Tak jak jest ten trend, nie wiem, czy widzieliście. Było głośno bardzo o sprawie tej takiej influencerki, która jak zrobiła tak dziecku, bo coś tam chciała chyba pokazać w sklepie, to, to dziecko tak się zakryło rękami. To jak tak robię Adelci, to ona mi chce dać piątkę, a nie, że się boi i próbuje, nie wiem, mnie ugryźć albo się zasłonić jakoś, albo odskoczyć, czy coś w tym stylu, więc myślę, że faktycznie trochę tak jest, jak w tym trendzie, że jeśli ktoś się znęca nad dzieckiem, bije to dziecko i tak dalej i zrobi tak, to ono się wystraszy. A Adela jak zrobię tak, <laughs> to daje jej piątkę. A Różka chilluje sobie na worku z Shein. A niech ma i tak idzie do kosza. W ogóle nie wiem, czy coś mnie nie rozbiera. Teraz w ogóle e, panuje grypa typu A. Powiedzmy, że mam kontakt na co dzień z e, zarażeniami, więc boję się, że mogło mnie coś złapać, ale zobaczymy, jak się rozwinie. Póki co od dzisiaj mam jakiś kaszel. Tak ze, ze środka jakby mnie dusi trochę. W sumie ja wczoraj miałam jakieś dreszcze i byłam bardzo zmęczona, ale może to po prostu jakieś chwilowe osłabienie, bo ja się codziennie da rano do pracy, po piątej trzeba wstać i po prostu człowiek taki chodzi jak zombie. Idę się przebrać w jakiś dresik, dam zaraz pieskom jeść, bo byłam jeszcze dzisiaj u mamy, nie wiem czy mówiłam, ja nie pamiętam, więc powiem jeszcze raz. Byłam dzisiaj u mamy, ponieważ ma urodziny. Wczoraj Wam chyba pokazywałam, co kupiłam dla niej. Była to perfumka, sól do kąpania oraz dokupiłam jeszcze Raffaello. Tak symbolicznie, ale myślę, że fajnie, że jakby, no wiecie, ktoś pamięta o naszych urodzinach. No, miłe gesty są ważne. Tyle chciałam dzisiaj powiedzieć. Idę się przebrać i pójdę się chyba umyć i dam pieskom jeść i przyjedzie chłop z pracy. I zrobi nam jeść, ponieważ dzisiaj on będzie robił tortille. Ja robiłam wczoraj makaron ze szpinakiem oraz... Nie, nie przedwczoraj, przedwczoraj nic nie robiłam, ale jeszcze wcześniej robiłam barszczyk czerwony, także chłop dzisiaj stwierdził, że on po prostu robi.